Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was porównanie pokojówek z The Sims 3 i The Sims 4, także zaczynajmy. W The Sims 3 poprzez naciśnięcie na telefon wybieramy opcję Zadzwoń po usługi. Usługi pokojówki są stałe, a jeśli wystarczająco wcześnie zadzwonimy, ona przyjdzie jeszcze tego samego dnia. Podjedzie białym samochodem. Pojawia się parę pokojówek, a każda z nich nosi czarno-biały mundurek do sprzątania. Również nasz dom może posprzątać mężczyzna. Także jest ich paru, a każdy z nich ma białą, lekko rozpiętą koszulę i czarne spodnie. Pokojówkę w The Sims 4 możemy zatrudnić, klikając na telefon i wybierając opcję Wynajmij usługi. Mamy do wyboru gosposie na jeden raz lub z terminarzem wizyt. Po wybraniu interesującego nas wariantu pojawi się powiadomienie informujące o tym, kiedy pokojówka się pojawi. Przyjdzie do domu i powita naszego sima. Również jak w trójeczce jest parę pokojówek. Każda z nich nosi ten sam strój, ale w różnych wersjach kolorystycznych. Tak samo jest z facetami. Mają ten sam strój, ale w różnych kolorach. Mini ciekawostką jest fakt, iż mężczyźni również są opisani jako pokojówka. Chodzi mi o to, że nie ma męskiej odmiany. W The Sims 3, jeśli dom jest bardzo brudny, to przyjdzie druga pokojówka do pomocy. Do ich obowiązków należy m.in. wyrzucanie śmieci, mycie brudnych naczyń, ścielenie łóżek, odkładanie książek na szafkę, wycieranie mokrej podłogi, czyszczenie brudnych obiektów. Jeśli macie pralki, to również zrobi Wam pranie. Pokojówka wychodzi około 15, nawet jeśli jeszcze nie skończyła pracy, a reszta magicznie się wyczyści. Twórcy wyrzucają śmieci, myją brudne naczynia, czyszczą brudne obiekty, odkładają książki do biblioteki. Wychodzi, gdy kończy wykonywać swoje obowiązki. U mnie raz wyszła przed 16, mimo że nie skończyła pracy, możliwe, że to jest ich godzina końca zajęć. Również jeśli macie akcesoria wielkie pranie, upiorą nam ubrania. Lubią sobie ponarzekać. Kiedy pracują, interakcje z nimi są ograniczone. Możemy poprosić o wspólne spędzenie czasu, pokazać zabawny filmik, odwołać, pogawędzić i kazać przestać to robić. Aby mieć więcej opcji, musimy wybrać pierwszy wariant. Wtedy pokojówka skończy pracę i nieważne ile pracowała, weźmie pieniądze za cały dzień, a my dostajemy normalne interakcje. Również możemy z nimi romansować i robić bara-bara. Gdy wybierzemy opcję odwołania, Simka weźmie opłatę za cały dzień pracy i wyjdzie. Jeśli klikniemy opcję wyrzuć z pracy, to pokojówka nas obrazi, dostaniemy komunikat, a Simka wyjdzie i na następny dzień pojawi się nowa pokojówka.
W The Sims 4 pierwszymi interakcjami są powitania, odwołanie, zwolnienie i danie napiwku tylko w wysokości 100 simoleonów, a ona za nie podziękuje. Aby odblokować resztę opcji, należy się przedstawić. Pojawi się większość normalnych interakcji. Jeśli poprosimy o wspólne spędzenie czasu, to skończy pracę, weźmie pieniądze w zależności od liczby godzin i stanie się gościem. Od teraz możesz z nimi normalnie rozmawiać, romansować oraz robić barabara. Jeśli wybieramy opcję zwolnienia, to Simka weźmie daną liczbę simoleonów i odejdzie. Podobnie jest, gdy wybierzemy opcję zwolnienia. W The Sims 3 nie z tego świata pojawia się Kościlda. W trybie budowania kupujemy kwaterę mieszkalną Kościldy. Klikamy opcję obudzenia, ona wyjdzie i zacznie czyścić dom. Gdy zobaczy to nasza pokojówka, przestraszy się. Dostaniemy ciekawe powiadomienia, a ona ucieknie i już nie wróci do naszej rodziny. To już koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia, do następnego. Pa, pa!
Is your love enough? Come on, baby, believe it. Is your love enough?